Miliony ludzi żyje z cukrzycą, a wielu z nich nieświadomie, po cichu, każdego dnia napędza postęp tej choroby. Czego być może jeszcze nie wiesz, to że niektóre witaminy, tak proste witaminy, mogą pomóc twojemu ciału w usuwaniu nadmiaru cukru we krwi, a nawet poprawić wrażliwość na insulinę. Ale uwaga! Większość ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy, że ma niedobór tych witamin, a co gorsza, popełnia bardzo poważne błędy, próbując kontrolować poziom cukru we krwi tylko lekami, ignorując potęgę żywienia funkcjonalnego. W dzisiejszym filmie dowiesz się wszystkiego o tych witaminach, które każdy diabetyk musi znać. Pokażemy, jak działają w twoim organizmie, jak i kiedy je przyjmować oraz jakie są niebezpieczeństwa związane z ich niewłaściwym stosowaniem. Więc przygotuj się już teraz. Weź papier i długopis, żeby je zapisać i powiedz mi, skąd mnie oglądasz, żebym wiedział, czy ci się podoba. I napisz w komentarzach, czy bierzesz już jakąś witaminę, która pomaga w kontroli cukru? Numer jeden. Witamina D. Jeśli masz cukrzycę, stan przedcukrzycowy lub chcesz zapobiec tej chorobie, musisz poznać witaminę, która znacznie wykracza poza wzmacnianie kości. Mówimy o witaminie D, substancji, która aktywnie uczestniczy w kontroli poziomu cukru we krwi i prawidłowym funkcjonowaniu trzustki. A co najbardziej imponujące, miliony ludzi żyją z niedoborem tej witaminy i nawet nie podejrzewają, jaki cichy wpływ ma to na ich zdrowie. Witamina D jest wytwarzana przez nasz organizm, gdy wystawiamy się na słońce. Jednak wraz z wiekiem, stosowaniem filtrów przeciwsłonecznych i rutyną spędzania czasu w zamkniętych pomieszczeniach, ta naturalna produkcja gwałtownie spada. Wynik? Przewlekły niedobór witaminy D, który może pogłębiać, a nawet wywoływać insulinooporność, utrudniając kontrolę poziomu cukru we krwi i przyspieszając postęp cukrzycy typu drugiego. Rola witaminy D w organizmie wykracza daleko poza to, co większość sobie wyobraża. Działa ona bezpośrednio na receptory komórek trzustkowych, stymulując produkcję insuliny. Ponadto poprawia wrażliwość na insulinę w komórkach mięśniowych i wątrobowych, co ułatwia wchłanianie glukozy z krwi do komórek. Innymi słowy, witamina D jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania insuliny. Ale oto alarmujący fakt. Ponad sześćdziesiąt procent diabetyków typu drugiego cierpi na niedobór witaminy D. Oznacza to, że znaczna część tych ludzi próbuje kontrolować poziom cukru we krwi za pomocą leków i diety, ale bez korygowania poważnego niedoboru żywieniowego, który uniemożliwia uzyskanie trwałych rezultatów. To tak, jakby próbować pchać samochód z zaciągniętym hamulcem ręcznym. Kiedy brakuje witaminy D, organizm wchodzi w niebezpieczny cykl. Glukoza gromadzi się we krwi, insulina jest nieskuteczna, a trzustka zaczyna się wyczerpywać. To przyspiesza proces przewlekłego stanu zapalnego, który uszkadza naczynia krwionośne, nerki, oczy, a nawet mózg. Nie jest przesadą stwierdzenie, że niedobór witaminy D jest bramą do poważnych powikłań cukrzycy.
Wyobraź sobie to, insulina jest kluczem, który otwiera drzwi komórki, aby glukoza mogła wejść. Witamina D jest jak olej, który utrzymuje ten zamek w ruchu. Kiedy jej brakuje, klucz się nie obraca. Glukoza pozostaje uwięziona we krwi, krążąc niewykorzystana i powodując uszkodzenia. Ale kiedy poziomy tej witaminy są odpowiednie, zamek działa idealnie, a cukier trafia tam, gdzie powinien, do wnętrza komórki, aby stać się energią. Dobrą wiadomością jest to, że tę sytuację można odwrócić prostymi środkami. Pierwszym z nich jest wykonanie badania krwi w celu sprawdzenia poziomu witaminy D. Jeśli są niskie, lekarz może zalecić spersonalizowaną suplementację, zgodnie z Twoimi potrzebami. W wielu przypadkach ta korekta przynosi już znaczną poprawę poziomu cukru we krwi i codziennej energii. Suplementacja musi być jednak przeprowadzana z rozwagą. Witamina D jest rozpuszczalna w tłuszczach, to znaczy jest przechowywana w organizmie i może gromadzić się w nadmiarze, jeśli jest przyjmowana bez nadzoru. Dlatego nie wolno się samoleczyć. Idealna dawka różni się w zależności od osoby, a takie czynniki jak waga, wiek, ekspozycja na słońce i stan zdrowia muszą być brane pod uwagę. Ponadto należy pamiętać, że witamina D działa w połączeniu z innymi składnikami odżywczymi. Jednym z najważniejszych jest magnez, który pomaga aktywować witaminę D w organizmie. Bez wystarczającej ilości magnezu suplementacja może być nieskuteczna. Dlatego w następnym rozdziale porozmawiamy o znaczeniu magnezu i o tym, jak uzupełnia on działanie w kontroli cukrzycy. Teraz odpowiedz szczerze, czy jesteś gotów zmienić swoje nawyki i przejąć kontrolę nad swoim zdrowiem? Jeśli tak, napisz w komentarzach teraz: jestem silniejszy niż cukrzyca. Kiedy zobaczę twój komentarz, będę wiedział, że jesteś jedną z tych osób, które się nie poddają, które walczą o własne życie i będę bardzo szczęśliwy. Jako wyraz wsparcia, zostawię serduszko w twoim komentarzu. Komentując to zdanie, nie tylko uczestniczysz w filmie. Składasz sobie zobowiązanie. Mówisz, nie zgodzę się być niewolnikiem cukru. A tego rodzaju postawa zmienia życie. Tysiące ludzi już zmienia swoje zdrowie dzięki informacjom i postawie. Ty również możesz być jednym z nich. Więc zostawiłeś już swój komentarz. Świetnie! Teraz, gdy podjąłeś to zobowiązanie wobec swojego zdrowia, kontynuujmy. Numer dwa. Witamina magnezowa. Mało kto wie, ale istnieje minerał równie ważny jak leki w kontrolowaniu cukrzycy. Bierze udział w ponad trzystu reakcjach biochemicznych w organizmie, a jedną z głównych jest właśnie transport cukru z krwi do komórek. Jego nazwa? Magnez. A większość ludzi po pięćdziesiątym roku życia cierpi na jego niedobór, zwłaszcza diabetycy. Magnez działa jako czynnik ułatwiający działanie insuliny. Poprawia wrażliwość komórek, zmniejsza stany zapalne, chroni serce i pomaga utrzymać stabilny poziom glukozy we krwi przez cały dzień.
Bez wystarczającej ilości magnezu insulina staje się mniej skuteczna. Oznacza to, że nawet przy lekach, diecie i ćwiczeniach poziom glukozy pozostaje podwyższony, a ty nawet nie rozumiesz, dlaczego. Badania pokazują, że aż czterdzieści osiem procent osób z cukrzycą typu drugiego ma niski poziom magnezu we krwi. Dzieje się tak, ponieważ sama cukrzyca zwiększa wydalanie magnezu z moczem. To okrutny cykl. Im więcej cukru we krwi, tym więcej magnezu jest tracone, a im mniej magnezu w organizmie, tym gorsza kontrola cukru. Jaki jest tego wynik? Chroniczne zmęczenie, skurcze, trudności z koncentracją, skoki poziomu glukozy, a nawet wysokie ciśnienie krwi. A wszystko to może być związane z niedoborem prostego minerału. Ale uwaga! Nie wszystkie suplementy magnezu są takie same. Trzeba wybrać odpowiedni rodzaj i przyjmować go we właściwy sposób, aby naprawdę działał w organizmie. Najbardziej wskazane dla diabetyków są magnez gimalan, glicynian lub treonian, formy o wysokiej wchłanialności i mniejszych skutkach ubocznych. Tlenek magnezu, na przykład, jest tani, ale ma bardzo niską wchłanialność. Natomiast formy chelatowe są skuteczniejsze i mniej agresywne dla osób z wrażliwością jelitową lub problemami nerkowymi. Jak prawidłowo przyjmować? Średnia dawka waha się od dwustu pięćdziesięciu miligramów do czterystu miligramów dziennie, ale najlepiej jest dostosować ją zgodnie z zaleceniami lekarza po wykonaniu badań. Najlepszy czas to zazwyczaj wieczór, ponieważ magnez pomaga również zrelaksować się i poprawić sen, co jest kolejnym istotnym czynnikiem w kontrolowaniu cukrzycy. Nigdy nie przyjmuj go z napojami gazowanymi ani kawą, ponieważ te hamują wchłanianie. Innym częstym błędem jest przyjmowanie witaminy D bez magnezu. Dokładnie tak. Witamina D potrzebuje magnezu, aby zostać aktywowana w organizmie. Oznacza to, że jeśli suplementujesz witaminę D i nie skorygujesz poziomu magnezu, efekty będą minimalne. Są to składniki ożywcze, które działają razem. Jeden wzmacnia działanie drugiego. A teraz chcę porozmawiać z tobą, który dotarłeś aż tutaj z uwagą i skupieniem. Jeśli chcesz, aby twój poziom glukozy wrócił do normy, skomentuj poniżej frazę „Chcę odzyskać moje zdrowie”. Kiedy przeczytam ten komentarz, będę wiedział, że poważnie traktujesz swoje zdrowie i nie będziesz już zakładnikiem cukru we krwi. I oczywiście, z wielką troską zostawię ci serduszko. Komentowanie to coś więcej niż uczestnictwo. To podjęcie zobowiązania do swojej transformacji. Wiem, że to nie jest łatwe, ale wiem, że jesteś w stanie. I mogę cię zapewnić, kto zrozumie znaczenie magnezu i zacznie go prawidłowo stosować, często czuje poprawę już w pierwszych tygodniach. Więcej energii, mniej bólu, lepsze trawienie i bardziej zrównoważony poziom glukozy. Pamiętaj, niedobór magnezu jest podstępny. Często konwencjonalne badania nie pokazują rzeczywistej sytuacji, ponieważ jest on skoncentrowany wewnątrz komórek, a nie we krwi.
Dlatego objawy mówią głośniej niż liczby. Słuchaj swojego ciała. Jeśli czujesz zmęczenie, osłabienie, bóle mięśni i poziom glukozy poza kontrolą, być może prosi o magnez. I zwróć uwagę na żywność. Ciemnozielone warzywa, nasiona, migdały, awokado i kakao są doskonałymi naturalnymi źródłami magnezu. Ale w wielu przypadkach, zwłaszcza z wiekiem i niską wchłanialnością jelitową, sama dieta nie wystarcza. Dlatego rozmowa z lekarzem na temat suplementacji może być punktem zwrotnym. Teraz, gdy zrozumiałeś kluczową rolę magnezu w zdrowiu diabetyka, jesteś o krok przed większością. Nie lekceważ tego minerału. Może on być brakującym ogniwem do stabilizacji poziomu glukozy, poprawy energii i uniknięcia cichych komplikacji, które pojawiają się z czasem. Numer trzy. Witamina tiamina. Czy odczuwasz mrowienie w stopach? Drętwienie w dłoniach? Bóle, które pojawiają się i znikają w kończynach ciała? Mogą to być jasne sygnały, że twoje nerwy są uszkadzane przez nadmiar cukru we krwi. I istnieje kluczowa witamina, która temu zapobiega. Tiamina, znana również jako witamina B jeden. Jest ona prawdziwym strażnikiem przed powikłaniami cukrzycy. Tiamina odgrywa fundamentalną rolę w metabolizmie glukozy, to znaczy pomaga przekształcić cukier z krwi w energię potrzebną do funkcjonowania organizmu. Kiedy tej witaminy jest mało, glukoza nie jest prawidłowo wykorzystywana, gromadzi się we krwi i zaczyna zatruwać tkanki, zwłaszcza nerwy. A to może prowadzić do neuropatii cukrzycowej. Badania pokazują, że niedobór tiaminy jest bardzo powszechny u diabetyków, szczególnie u osób, które stosują diuretyki, regularnie spożywają alkohol lub mają dietę ubogą w pełnoziarniste zboża i warzywa. Co najgorsze, ten niedobór może pogłębiać choroby serca, nerek i funkcjonowanie mózgu u osób już zmagających się z cukrzycą. Ale oto kluczowy punkt. Zwykła forma witaminy B jeden nie zawsze jest dobrze wchłaniana przez organizm, zwłaszcza u osób starszych lub z problemami jelitowymi. Dlatego specjaliści zalecają stosowanie benfotiaminy, zmodyfikowanej wersji tiaminy o znacznie lepszej wchłanialności i silniejszym działaniu ochronnym na układ nerwowy. Benfotiamina działa jak tarcza ochronna dla nerwów. Zmniejsza stany zapalne, zwalcza stres oksydacyjny i zapobiega stwardnieniu naczyń krwionośnych. Oznacza to mniej bólu, większą wrażliwość w stopach i dłoniach oraz mniejsze ryzyko amputacji lub przewlekłych urazów. To środek, który może zmienić jakość życia diabetyka. Jak prawidłowo przyjmować? Zazwyczaj zalecana dawka waha się od stu pięćdziesięciu miligramów do trzystu miligramów dziennie, podzielona na dwie dawki. Należy ją przyjmować z wodą, najlepiej razem z posiłkami. Ponieważ jest to witamina rozpuszczalna w wodzie, nadmiar jest zazwyczaj usuwany z moczem, co czyni jej stosowanie bezpiecznym, gdy jest dobrze ukierunkowane.
Wielu ludzi zaczyna doceniać tiaminę dopiero wtedy, gdy stracili część wrażliwości w stopach lub odczuwają ciągłe bóle. Ale nie musisz czekać, aż choroba postąpi, aby zadbać o siebie. Zapobieganie jest najlepszym lekarstwem. A włączając benfotiaminę do swojej rutyny, możesz chronić swój wzrok, nerki, mózg i serce przed cichymi uszkodzeniami. Chcę cię teraz o coś poprosić z głębi serca. Jeśli chcesz chronić swoją rodzinę przed cierpieniem spowodowanym powikłaniami cukrzycy, skomentuj poniżej. Moje zdrowie jest moim największym bogactwem. Kiedy zobaczę ten komentarz, będę wiedział, że jesteś zaangażowany w życie o lepszej jakości i zostawię ci serduszko, aby zachęcić cię w tej podróży. Ten rodzaj prostej postawy, komentowanie, udostępnianie, zwracanie uwagi, to właśnie to, co przekształca wiedzę w działanie. Jesteś tutaj, ponieważ chcesz się poprawić i to inspiruje mnie do dostarczania więcej treści, które naprawdę robią różnicę. Każdy twój krok, każdy wybór może być różnicą między życiem w wolności a życiem z ograniczeniami. I nie zapominaj, stosowanie tiaminy nie zastępuje leków ani opieki medycznej, ale jest uzupełnieniem, które wzmacnia twój organizm od wewnątrz. Dzięki profesjonalnym wskazówkom, aktualnym badaniom i zmianie nawyków możesz mieć kontrolę, energię i zapobiegać obawianym skutkom ubocznym cukrzycy. Oprócz suplementów, produkty spożywcze takie jak pełnoziarniste zboża, nasiona, soczewica i warzywa liściaste są również dobrymi źródłami tiaminy. Ale w przypadkach poważnego niedoboru lub zapobiegania neuropatii, suplementacja okazuje się znacznie skuteczniejsza. Zawsze porozmawiaj o tym ze swoim lekarzem lub dietetykiem. Dzisiaj odkryłeś, że cukrzyca nie musi być wyrokiem cierpienia. Istnieją potężne składniki odżywcze, których twoje ciało potrzebuje, a kiedy ich brakuje, utrudniają całe leczenie, zwiększają ryzyko powikłań i stopniowo, bez ostrzeżenia, kradną twoją jakość życia. Mówiliśmy o witaminie D, niezbędnej do poprawy wrażliwości na insulinę i pomocy glukozie w opuszczeniu krwi i wejściu do komórek. Pokazaliśmy, jak może ona zmniejszyć stany zapalne i zapobiegać poważnym chorobom, takim jak zawał serca i udar, gdy jest stosowana prawidłowo. Następnie przyszedł magnez, minerał, który wielu diabetyków ignoruje, ale który jest fundamentalny dla równowagi poziomu glukozy we krwi, kontroli ciśnienia, zmniejszenia lęku oraz funkcjonowania mięśni i serca. I wreszcie tiamina, witamina B jeden, która chroni twoje nerwy i zapobiega obawianej neuropatii cukrzycowej. Te trzy składniki odżywcze są potężnymi sprzymierzeńcami, które działają razem, aby oczyścić nadmiar cukru we krwi, poprawić działanie insuliny i zapobiegać poważnym powikłaniom, od ślepoty po amputację. A co najlepsze, są dostępne, naturalne i bezpieczne, gdy są stosowane pod nadzorem profesjonalisty. Teraz chcę zostawić Cię z trzema praktycznymi krokami, aby zastosować wszystko, czego nauczyłeś się dzisiaj. Krok pierwszy. Poproś swojego lekarza o badania w celu sprawdzenia poziomu witaminy D, magnezu i tiaminy. To pierwszy krok do bezpiecznej i skutecznej suplementacji. Krok drugi. Włącz do swojej codziennej diety produkty bogate w te składniki odżywcze. Ciemnozielone warzywa, nasiona, awokado, jajka, pełnoziarniste zboża i orzechy. Krok trzeci. Nigdy nie przerywaj leczenia. Te witaminy są uzupełniające. Wraz z dietą, aktywnością fizyczną i nadzorem medycznym mogą całkowicie zmienić Twoje życie. Jeśli ta treść miała dla Ciebie sens, polub ten film, udostępnij go komuś z rodziny i zasubskrybuj kanał. Twoje działanie pomaga temu filmowi dotrzeć do tych, którzy najbardziej tego potrzebują. A teraz skomentuj poniżej. Wybieram życie w zdrowiu. To pokaże mi i wszystkim tutaj, że jesteś zaangażowany w swoją podróż. Kiedy zobaczę ten komentarz, odpowiem Ci serduszkiem, bo wiem, że wybierasz lepsze życie. I pamiętaj, jeśli chcesz kontrolować cukrzycę, nie lecz tylko objawów. Koryguj przyczynę. Zasilaj swoje ciało odpowiednimi składnikami odżywczymi i przejmij kontrolę nad swoim zdrowiem. Do zobaczenia w następnym filmie.